Cześć, z tej strony Monika Łaguna z kanału Misja Ślub. W tym odcinku zdradzę Wam moje pomysły na podziękowania dla rodziców i świadków na weselu. Powiem Wam też, w jakich okolicznościach my daliśmy im te drobiazgi. Zaczynamy. Świadkowie i rodzice to zaraz po parze młodej najważniejsze osoby na ślubie i weselu. Bez rodziców nie byłoby panny młodej i pana młodego, a bez świadków nie byłoby ślubu. Dlatego uważam, że naprawdę warto w jakiś sposób docenić ich obecność, ich wkład w organizację tej uroczystości, nawet jeśli miałby to być drobiazg albo mały gest. Naprawdę warto. Muszę Wam przyznać, że długo zastanawiałam się nad tym, co sprawiłoby naszym rodzicom przyjemność. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na kupienie sadzonek dębów. Były one zapakowane w ozdobnym, wysokim pudle. Był to taki komplet. Oprócz sadzonek był tam też jutowy worek z ziemią, łopatka i ozdobna metalowa tabliczka z napisem na pamiątkę ślubu Moniki i Grzegorza i data uroczystości. Taką tabliczkę już po wsadzeniu drzewa do ziemi można wetknąć w ziemię i ona spokojnie przetrwa kilka lat. Zawsze będzie przypominała o okazji, która sprawiła, że postanowiliście podarować komuś ten właśnie prezent. Powiem Wam też kilka słów na temat tego, w jakich okolicznościach podar- podarowaliśmy rodzicom ten drobiazg. Po północy, już po torcie, wzięliśmy mikrofony, powiedzieliśmy kilka słów, poprosiliśmy rodziców na środek. Zespół zagrał piosenkę Anny Jantar To co mam i potańczyliśmy trochę później w kółku. Gorąco polecam Wam ten utwór Anny Jantar, bo to naprawdę dobra alternatywa do piosenki Cudownych Rodziców Mam, który jest już dosyć ogranym utworem. Oprócz tych sadzonek dębów my wręczyliśmy naszym rodzicom bukiet klasycznych czerwonych róż. Tutaj zwrócę Wam uwagę na pewien fakt. Te dęby to nie przypadek, one miały być pamiątką mojego poprzedniego panieńskiego nazwiska, czyli Dąbkiewicz. No dobrze, no to teraz świadkowie. Zanim opowiem Wam o tym, co postanowiliśmy im podarować w ramach podziękowań, to powiem Wam jeszcze o tym, w jaki sposób poprosiłam moją świadkową o pełnienie tej funkcji. Otóż kupiłam dla niej pudełeczko w kształcie diamentu z kokardką. Ten diament był koloru złotego.
W środku znajdował się rulonik z taką mniej więcej informacją. Agatko, potrzebuję czegoś starego, niebieskiego, pożyczonego, ale przede wszystkim potrzebuję Ciebie. Czy zostaniesz moją świadkową? Wiem, że dla niektórych to może wydawać się zbędne, ale ja przyznaję, że od zawsze uwielbiałam celebrować chwilę, tak też było i tym razem. Przy okazji ten diament był zapowiedzią koloru przewodniego naszego wesela, czyli złota. Na weselu, zaraz po podziękowaniach dla rodziców, wzięliśmy mikrofony i powiedzieliśmy, że na sali są jeszcze takie dwie osoby, bez których nie byłoby ślubu i za to należy im się coś wyjątkowego, być może nawet Oscary. Wtedy wyjęliśmy z pudełek takie statuetki przypominające te, które są rozdawane przez Akademię Filmową. Te nasze Oscary były na takich podestach, na których znajdowały się też tabliczki z dedykacją. Na jednej była dedykacja pod tytułem Za rolę najlepszej świadkowej, a na drugim za rolę najlepszego świadka i tam były też nasze nazwiska i bodajże data. Niestety nie mam już tych Oscarów, jak zapewne się domyślacie, one są już w rękach świadków. Nie zdążyłam też zrobić zdjęcia przed weselem. Tak to czasem bywa, że tam jest tyle rzeczy do ogarnięcia, że no nie sposób o wszystkim pamiętać. Po wręczeniu tych statuetek zespół zagrał piosenkę Dancing Queen z repertuaru Abby. No i my razem tańczyliśmy przez kilka minut. Wiecie, ta Abba to tak celowo, to takie niby skojarzenie, że oni dwójka, my dwójka, cztery osoby, które są ze sobą zżyte. Myślę, że wypadło bardzo fajnie. Ja miała, ja miałam jeszcze jeden pomysł na prezent dla świadkowej. Hmm, chciałam podziękować jej nie tylko za pomoc na weselu, ale też za organizację wieczoru panieńskiego, który naprawdę był super. Nad ranem po kolejnej entej już poprawce sukni ślubnej, naprawdę było ich sporo, bo miałam dosyć trudną suknię, wręczyłam jej kubek z naszymi takimi ala podobiznami, yy, imionami, a po drugiej stronie był napis Dziękuję, że jesteś. Wiem, że Agacie ten kubek się spodobał, wiem też, że do tej pory pija z niego kawę, także bardzo się cieszę, że tak został odebrany. Jeśli zdecydujecie się na ten kubek, to bądźcie ostrożni w czasie zamawiania. Ja zdecydowałam się na wzór numer pięć i przed komputerem wydawało mi się, że te włosy świadkowej mają taki kolor bardziej ciemny blond, a w rzeczywistości na kubku były raczej rude, ale to jest drobiazg. Ja w opisie tego filmu zamieszczę Wam link do strony internetowej, z której kupiłam ten właśnie kubek, więc jeśli będziecie chcieli, to oczywiście polecam. Na naszym weselu pojawił się też mały bonus. Były podziękowania dla babci mojego męża. Wzięliśmy mikrofon, powiedzieliśmy parę słów.
Wręczyliśmy babci bukiet czerwonych róż, ale tutaj nie o ten mm, drobiazg chodzi, tylko o gest. Uwierzcie mi, że to było takie bardzo wzruszające wydarzenie, taki ważny moment dla nas i dla, myślę, gości, na pewno też dla babci. Co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że babcia po tych podziękowaniach wzięła mikrofon i także złożyła nam naprawdę bardzo ciepłe, miłe życzenia na nową drogę życia. Mm, powiedziała kilka słów od siebie, a biorąc pod uwagę, że ma dziewięćdziesiąt lat, to bardzo mnie to pozytywnie zaskoczyło, także to był dla mnie prawdziwy sztos. Wiem, że czasem może Wam się wydawać, że te podziękowania są niepotrzebne, albo że goście będą się nudzić, albo że mm, to taka szopka, ale zupełnie inaczej na to spojrzycie, jeśli to Wy będziecie komuś dziękować, albo jeśli to Wam za coś ktoś podziękuje. Uwierzcie mi, że to są fajne wspomnienia i naprawdę pamięta się to na lata i należy się tego bać. Wesele ma być w jakiejś części dla gości, ale przede wszystkim ma być to wspaniały dzień dla Państwa młodych. Kochani, w tym odcinku to już wszystko. Linki do wszystkich prezentów zamieszczę w opisie tego filmu, więc jeśli macie ochotę, to korzystajcie. Powiedzcie mi natomiast, jak u Was wyglądały podziękowania dla rodziców i świadków, jakie mieliście pomysły, a może uważacie, że to zupełnie zbędne. Swoje opinie piszcie koniecznie w komentarzach. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. Pamiętajcie też o tym, że jeśli klikniecie w dzwoneczek, wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia o każdym nowym odcinku. Zapraszam Was też do obserwowania mnie na moim Facebooku i na Instagramie. Tradycyjnie linki do moich kont znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.